Rolnik szuka żony w ogniu krytyki. Były uczestnik show grzmi, po prostu kłamią. Dwunasta edycja popularnego programu Rolnik szuka żony dobiegła końca, ale zamiast pozytywnych emocji, przyniosła falę krytyki. Widzowie zarzucają uczestnikom brak autentyczności i chemii, a byli uczestnicy programu podzielili się swoimi opiniami na temat obecnego kształtu formatu. Czy program stracił swój dawny urok? Choć Rolnik szuka żony wciąż ma swoich wiernych fanów, wielu widzów wyraziło rozczarowanie minioną edycją. W mediach społecznościowych pojawiły się opinie, że program stracił na autentyczności, a uczestnicy kierują się głównie chęcią zdobycia popularności. Panie zgłaszające się do programu to wszystkie są z dużych miast, czasem z zagranicy, często wykształcone z dobrą pracą lub nadal studiujące, urodziwe i rzekłabym szukające rozgłosu medialnego, napisała jedna z internautek. Niektórzy zwracają uwagę, że wybory rolników bywają nietrafione, a relacje między uczestnikami wydają się sztuczne. Czy tylko ja widzę dystans między parami? Żadnych czułości, spojrzeń i tego czegoś. Tak, wiem, że są kamery, ale przypomnijcie sobie poprzednie edycje, tu jest jakoś tak sztucznie, zauważył jeden z widzów. Krytyka dotyczy również motywacji uczestników. Zgłaszają się ludzie, którzy myślą innymi realiami. By zaistnieć w show biznesie, dodano w komentarzach. Byli uczestnicy Rolnika gorzko o dwunastej edycji show. Opinie byłych uczestników programu są podzielone. Małgorzata Borysewicz, która brała udział w czwartej edycji, stwierdziła, że mimo krytyki wciąż można znaleźć w programie szczere osoby. Osobiście wolę taką formułę niż afery i niepotrzebne emocje. Fajnie, że było sporo szczerych osób i jak widać, uda się znaleźć w programie, powiedziała w rozmowie z Plotkiem. Znowu pojawia się w programie wielu oszustów manipulatorów, a kandydatki po prostu kłamią, żeby zwiększyć swoje szanse na zwycięstwo. Ocenił. Jego zdaniem program stał się trampoliną do kariery w mediach, a nie platformą do poszukiwania miłości. Dążą do promocji swojej osoby, a nie stworzenia pary i związku z rolniczką czy rolnikiem.
Uczestniczki to osoby zmotywowane dla pieniędzy, sławy, zmiany życia, ale nie na gospodarstwie, tylko w internecie czy wręcz na wybiegu, dodał. Czy rolnik szuka żony potrzebuje zmian? Wielu widzów i komentatorów uważa, że format wymaga odświeżenia. Pojawiają się głosy, że selekcja uczestników powinna być bardziej profesjonalna, a analiza ich osobowości dokładniejsza. W kolejnych sezonach powinna pojawić się profesjonalna analiza relacji i cech osobowości uczestników, zasugerował jeden z internautów. Czy takie zmiany pomogłyby przywrócić programowi dawny blask? Czas pokaże, czy produkcja zdecyduje się na wprowadzenie nowych rozwiązań.